Cześć, witam na kanale infouprawa. Gdy nagrywam ten filmik, mamy początek maja. Pogoda jest piękna, 26 stopni w cieniu. Nic tylko sadzić warzywa. I tak i nie. Powiem wam tak, no są warzywa, dla których siewy lub sadzenie w tej chwili mogą spowodować, że zakończy się ich uprawa i należy mieć tego świadomość. A nawet jak te warzywa nie padną, to spowolni się ich wzrost, przez co te posadzone załóżmy 7-10 dni później przegonią warzywa, które posadzimy teraz. W tym filmiku o tym, których warzyw jeszcze nie sieję, nie sadzę i dlaczego. Posłuchajcie. No i standardowo zapraszam Was do zakupu moich dwóch książek, Planer Warzywnika, jak również Jak uprawiać warzywa i też kalendarza warzywnika 2024 oraz smyczek. Teraz są bardzo dobre promocje do 7 maja. Zapraszam na stronę infouprawa.pl i na Allegro. Spójrzcie sobie teraz na prognozę pogody. Tak w wielu miejscach w okolicy 9-11 maja ma być w nocy około 4-6 stopni. Co to oznacza? Że przy gruncie będzie około zera. Sałata, marchewka, koper, kapusta, seler, no i mógłbym tak długo wymieniać. W przypadku tych warzyw nic się nie stanie. Jest jednak grupa warzyw, która albo padnie, albo właśnie dostanie tak mocno w kość, że spowolni się ich wzrost. I wiecie, no popularne jest, że 15 maja zimna Zośka przymrozki. Kiedyś rzeczywiście tak było, a teraz no to już jest z tym różnie i wcale mi o tego 15 maja nie chodzi. Ja patrzę na prognozę na bieżąco i wiadomo, że różnie jest z tymi prognozami, no ale jakby, no choćby rok temu było podobnie. I jak ja widzę, że za tydzień będą 4 stopnie, to ja się boję, co będzie za tydzień, no bo czuję, że nawet będzie mniej. No i co? Wtedy nas czeka przykrywanie warzyw, które są wrażliwe na przymrozki. Czy warzywa przetrwają? Nie wiem, ale po co je narażać na stres? Często lepiej jest poczekać właśnie ten tydzień, 10 dni nawet, to już nie ma większego znaczenia, a może mieć właśnie znaczenie ze względu na pogodę. Niejednokrotnie właśnie te warzywa, które posadziłem później po tych chłodach, przymrozkach, plonowały lepiej. Przejdźmy już do tych warzyw, bo to jest najważniejsze, chociaż no ten wstęp był dla mnie bardzo ważny, aby niektórym uświadomić znaczenie tego wszystkiego. I warzywa szczególnie wrażliwe na przymrozki. Arbuz, bakłażan, batat, ciecierzyca, cukinia, cyklantera, dynia, fasola, kabaczek, kiwano, melon, miechunka pomidorowa, ogórek, papryka, patison, pomidor, rodzynek brazylijski, tykwa. W przypadku każdego z tych warzyw ja nie zaryzykowałbym z sadzeniem rozsady do nieosłoniętego gruntu. Mam już gotową cukinię, mam prawie gotową dynię, mam arbuzy, mam pomidory, papryki, mógłbym je posadzić. Jednak nauczony doświadczeniem wiem, że no lepiej jest właśnie przetrzymać ten tydzień, jeszcze już nawet gotową rozsadę, która już jest do wysadzenia, niż narażać ją na padnięcie, czy choćby właśnie na ten mocny stres.
Powtarzam, że zwykle warzywo lepiej będzie rosło, gdy będzie posadzone trochę później, w dogodnych warunkach, niż gdy zaraz ma być, wiecie, tak bardzo właśnie mają być takie niekorzystne warunki, ma być zimno, ma być to właśnie dla nich źle. I też powiem tak, sadzenie rozsady pod osłony, czyli tunel foliowy, szklarnia, to już jest inna sprawa. Tam jest cieplej i w nocy przy zamkniętych osłonach, no to już może być dobrze. I choć no, też bezpiecznie jest posadzić w okolicy 10-15 maja, no to teraz sadzenie według mnie jest też zasadne, trochę ryzykowne, ale zasadne. Szczególnie, że możemy te osłony dogrzać. Możemy dać na przykład agrowłókninę białą, to naprawdę bardzo dużo daje na tą konstrukcję. Można użyć też zniczy. Ja mam na przykład nagrzewnicę, to też już jest inna sprawa. Oczywiście wszystko robicie z zachowaniem bezpieczeństwa, typu te znicze, żeby wiecie, żeby to wam tego tunelu nie spaliło. No. I przechodzimy jeszcze do siewów nasion wprost do nieosłoniętego gruntu. No bo można wsiać nasiona ciecierzycy, cukinii, cyklantery, dyni, fasoli, kabaczka, kiwano, melona, ogórka, patisona, pomidora, tykwy. Tylko że teraz siejąc, to taka fasola, taka dynia, cukinia, ogórek, no to wschody trwają kilka dni, tydzień. Wiecie, no jest teraz bardzo ciepło, więc to jest bardzo korzystne dla tych warzyw, bo one no będą szybko wschodziły. Będzie więc tak, że nasiona wzejdą lub będą przy wschodach i trafią właśnie na tą kiepską pogodę. To nie jest marchewka, że sobie wzejdzie, jest malutka i taka pogoda nie robi na niej wrażenia. Tu może być tak, że będą miały być wschody i finalnie ich nie będzie lub te warzywa wam właśnie po wschodach padną. Zawsze po siewach no polecam przykryć glebę agrowłókniną białą i to mogłoby coś dać, ale zdecydowanie lepiej ten tydzień poczekać z siewami. No i ja czekam choćby z fasolą, no będę siał dosyć sporo tej fasoli, ale za około właśnie 7-10 dni. Będzie oczywiście też filmik na ten temat. No i ja wiem, że każdy by już chciał mieć to wszystko z głowy, że wszystko jest wysiane, posadzone i teraz pielęgnacja, oglądanie jak to sobie pięknie rośnie i plonuje. Pogoda nam już pokazała niedawno, że wiecie jak potrafi być nieprzewidywalna, że tu mamy upał. Bardzo mocny był upał w kwietniu i już wiele osób chciało sadzić pomidory, część osób już nawet te pomidory do nieosłoniętego gruntu posadziło. I no niestety te pomidory padły. Później właśnie przyszedł mróz. No i ja się nie znam na prognozowaniu pogody, ale patrząc na poprzednie lata i na to, jak te prognozy na najbliższe dni wyglądają, to mogę wywnioskować, że niestety chłody, przymrozki dadzą nam się jeszcze we znaki. I to by było na tyle. Taki filmik troszeczkę niestety powstrzymujący niektórych przed siewami, przed sadzeniem, no ale czasami lepiej się troszeczkę powstrzymać i żeby to później lepiej rosło. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam. No i jeszcze Was zapraszam do subskrybowania kanału Info Uprawa. No już prawie 200 tysięcy subskrybentów. Może uda się to zrobić w maju. Pozdrawiam.